Cześć i czołem, drodzy widzowie. Przepraszam, że, te, że tak długo byłem nieobecny, ale wiecie, no, proza życia, uczelnia, praktyki i tak dalej. Ale jestem, nie martwcie się. I ostatnio mówimy o Ludowym Wojsku Polskim oraz o pierwszej Dywizji Pancernej imienia yy, ten, bohaterów Westerplatte, znanej głównie dzięki serialowi Czterej Pancerni i Pies. Ale dzisiaj odcineczek będzie trochę nietypowy, bowiem będzie powrót do partyzantki. Taki ekstra odcinek, żebyście, żebyście nie musieli czekać, żebyście nie mieli mi za złe oraz żeby ułatwić wam czekanie na następny odcinek z, nasie, z naszego cyklu o y, pierwszej Armii Wojska Polskiego. W ogóle o Ludowym Wojsku Polskim na Wschodzie. No i e, dzisiaj będzie comeback to underground, czyli powrót do partyzantki. E, mówiliśmy już dużo o polskim ruchu oporu, o powstaniu warszawskim, jakie to kontrowersje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale Polska nie była pępkiem świata partyzantki i ruchy oporu, mam nadzieję, że każdy wie, chociaż mogę, można się w tej kwestii pomylić, istniały na przykład w Danii, w, we Francji, w Norwegii, w ogóle w, w, w Jugosławii. O partyzance jugosłowiańskiej też zrobimy wam odcinek. No i na terenach Związku Radzieckiego oraz w Czechosłowacji. I właśnie tam w Czechosłowacji na przełomie maja i czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku miała miejsce jedna z takich no, zapomnianych akcji, może nie zapomnianych, akcji, która kojarzy się jedynie z represjami wobec ludności czeskiej, której symbolem stała się masakra wsi Lidice, gdzie zginęło około dwustu mieszkańców. Nie tylko Lidic, nie tylko Lidic, ale i sąsiadujących z nią wiosek. Powód był błahy. Zamordowanie protektora Czech i Moraw Reinharda Heydricha, zwanego piękną yy, blond bestią bądź płową bestią. Jak doszło do zamachu, kto go przeprowadził i jakie były reperkusje? Yy, o tym dowiecie się w tym odcinku. Także nie przedłużając, serdecznie zapraszam. Żeby zacząć mówić o zamachu yy, na Heydricha, należy powiedzieć sobie trochę, przybliżyć życiorys ofiary, mianowicie Reinharda Heydricha. Urodził się pod koniec dziewiętnastego wieku i y, ciągnęło go do wojska.
Bo uwielbiał ten porządek, ten właśnie ten równy maszeru, ten równy marsz żołnierzy, to go fascynowało. To właśnie skłoniło też go do wstąpienia w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku do marynarki wojennej Republiki Weimarskiej. No tylko było jedno ale. Do Ang- na to stanowisko, na które się starał Heydrich, było mnóstwo chętnych, a traktat wersalski zakazywał większego poboru do wojska, do marynarki. W ogóle, w ogóle armia i marynarka y, oraz lotnictwo miały zostać zredukowane bądź zniszczone. No i Heydrich tak sobie marynar, y, tak sobie żeglował, tak, tak się uczył i, w, i właśnie jeszcze w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim poznał e, swojego przełożonego, Wilhelma Canarisa. Canaris nie tylko był dowódcą jednej z grup marynarki wojennej, Kriegsmarine, ale, ale był także agentem Abwehry, zresztą nawet szefem jednej z podsekcji Abwehry. Później był szefem całej Abwehry. No i panowie się zakolegowali, no i Canaris zaczął powoli, stopniowo Heydricha wprowadzać w tajniki e, pracy wywiadowczej, co okazało się e, niez, niezbędnym doświadczeniem dla młodego e, marynarza. E, jakich, Canaris nauczył go, jakich zagrywek ma użyć, e, co zrobić, jeżeli osoba e, nie chce się przyznać do współpracy, jak skłonić agenta do, jak skłonić człowieka do współpracy z wywiadem i różnego rodzaju triki szpiego, szpiegowskie, szpiegowskie go uczył. Jednak siedem lat po wstąpieniu do marynarki w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku e, został z marynarki zwolniony. Powód był błahy. E, zszargał dobre imię oficera. Otóż na czym polegało to dobre, zszarganie dobrego imienia oficera? Otóż e, obiecał, e, obiecał małżeństwo dwóm różnym kobietom. No a we, wedle moralnego, moralnego kodeksu etycznego oficerów było to zszarganie y, kodeksu, y, zszarganie honoru oficera. Tak więc, y, tak więc y, Heydrich został zwolniony do y, cywila i dorwała go proza życia. Nie, y, szukał pracy, musiał zarobić na życie. A dodajmy jeszcze to, że panował wielki kryzys po krachu na Wall Street w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, to można powiedzieć, że nie, że żył. Żył na takim jakimś tam poziomie, czy na niskim, czy na średnim, czy na wysokim. Powiedzmy, że można powiedzieć, że po prostu wegetował. Aż poznał pewnego niewysokiego kolesia z kwadratowym wąsem. Znaczy ruch prowadzony przez niego, czyli mam tutaj na myśli Narodowo-Socjalistyczną Niemiecką Partię Robotników. Chociaż zdelegalizowana po puczu monachijskim, dalej działała pod zmienioną nazwą, propagując, e, propagując e, e, chrześcijańskie wartości, tradycyjny model rodziny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i się Heydrich skumał z tymi nazistami i e, wpadł w oko e, szefowi, znaczy dowódcy S S, Heinrichowi Himmlerowi. Himmler był pod wrażeniem uroku młodego, e, młodego podwładnego, e, który, w, który wstąpił właśnie do partii nazistowskiej. Był półmilionowym, e, był, e, jego legitymacja e, nosiła numer pięćset czterdzieści sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt, coś takiego. Jeżeli się pomylę, to przepraszam. I e, no to nie jest akurat ważne, ale e, po tym jak Heydrich wstąpił do N S D A P, to zaczął starania do wstąpienia do S S. E, no i tutaj e, była pewna bardzo gruba selekcja do wstąpienia do S S, ponieważ e, trzeba było wykazać czystość rasową. To znaczy, że nie miało się w przeszłości krewnych e, z pochodzenia żydowskiego czy słowiańskiego. Takie były dziwne kryteria do przyjęcia do S S, ale Heydrich przeszedł, to, no i oczywiście trzeba było być sprawnym fizycznie. Heydrich na szczęście przeszedł tą całą selekcję, rozpoczął trening i został S S-manem. Dzięki swoim zdolnościom szybko awansował i już w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, po objęciu przez Hitlera władzy, został szefem nowego, nowo powstałego Sicherheitsdienst, czyli Służby Bezpieczeństwa trzeciej Rzeszy. Jeszcze zanim został tym szefem S D, robił, robił skrupulatne kartoteki wrogów ustroju, przeciwników Hitlera. No i właśnie to Heydrich uknął intrygę, która doprowadziła do wymordowania, człon-, wymordowania zarówno dowódcy, jak i członków S A podczas tak zwanej Nocy Długich Noży. E, tak, Heydrich przyłożył do tego rękę. Podłapał, podłapał, e, ponieważ uczył się od najlepszego, bo podłapał wszystkie triki od Wilhelma Canarisa, który, no, z przyjaciela stał się wrogiem, ponieważ Heydrich podejrzewał go o E, o to, że nie był sympatykiem Adolfa Hitlera, że nie popierał nazizmu. E, Canaris miał własną drogę, jakbyśmy to powiedzieli, drogę polityczną do tego, do swojego rozumowania. No i uznawał Hitlera za, za zło konieczne, w wielkim cudzysłowie oczywiście. Dlatego, e, dlatego e, konsultował się z aliantami, czy czasem nie można by było, czy czasem nie wspomogliby go e, w przeprowadzeniu jakiegoś zamachu stanu. No ale alianci pokazali mu przysłowiowego wała. E, no i Heydrich piął się po szczeblach kariery, aż w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku zlecono mu poważniejsze zadanie. Zadanie zdobycia haków na marszałka Tuchaczewskiego. E, otóż e, ta słynna afera z marszałkiem Tuchaczewskim wyglądała tak, że e, Heydrich przy pomocy fałszerzy z S S, e, między innymi e, zajmował się tym oficer S S e, nazwiskiem Naujoks, e, który, e, którzy mieli dostarczyć po, e, dzięki arbitrażowi Czechosłowacji, mieli dostarczyć do Związku Radzieckiego spreparowane dowody na rzekomą zdradę Tuchaczewskiego. Tuchaczewski akurat wybierał się, kiedy, kiedy Stalin stał się coraz bardziej podejrzliwy, wpa- wpadł w tą manię, manię szpiegowską, miał jechać do Francji, spotkać się z attaché wojskowym. Zwykłe dyplomatyczne, zwykłe dyplomatyczne spotkanie. Ale Stalin już w tej swojej głowie uroił sobie, że chce tam konszachtować, żeby z białymi oraz Francuzami jak go obalić. No i znalazł prostą wymówkę, żeby powstrzymać Tuchaczewskiego. W, za- w Warszawie planowano niego zamach. Ponieważ miał się zatrzymać w Warszawie i pogadać tam z kilkoma y, przedstawicielami środowisk imigracyjnych, czy tam nawet z polskim attaché wojskowym, są dwie różne wersje, y, to Stalin powiedział, że no, towarzyszu, no nie możecie pojechać do Francji, ponieważ w Warszawie szykują na was zamach. No i nie pojechał. Aż yy, i kiedy przeka- przekazano mu materiały, które spreparował oddział Heydricha, to Stalin wypowiedział yy, takie, można powiedzieć, takie zdanie, które podsumuje wszystko. No, towarzyszu Tuchaczewski, obiecałem wam, że wrócicie do Moskwy. Nawet szybciej niż ja sam myślałem. Także Heydrich położył podwaliny pod wielkie czystki e, stalinowskie w latach, w latach trzydzieści siedem trzydzieści osiem, w wyniku których wymordowano e, kilkaset tysięcy niewinnych ludzi, w tym około czterdzieści pięć tysięcy oficerów Armii Czerwonej, starych komunistów. E, wykorzystano fakt zdrady, no i postanowiono wyczyścić szeregi Armii Czerwonej i zastąpić je nowymi, młodszymi i wiernymi Stalinowi oficerom. Ale trochę nam to przysłoniło, yy, trochę nam to przysłoniło postać Heydricha. Yy, Heydrich, yy, nie na, yy, Heydrichowi zlecono, yy, zlecono także inne zadania, nie tylko fałszowanie i wprowadzenie zamętu w Związku Radzieckim, ale też yy, zlecono yy, pozbycie się niemieckich, a potem austriackich Żydów. No i plan, yy, plan wyglądał tak, że Żydzi mieli oddać kosztowności, czyli krótko, jak to mówili Niemcy, rozliczyć się z podatku. I potem, e, i potem e, mieli, e, mia, miano ich wysłać do Ameryki, do Argentyny i tak dalej. Do U S A, do Argentyny i tak dalej. No i szybko Heydrich zakumplował się z Adolfem Eichmannem, zwanym także e, głównym logistykiem e, ostatecznego rozwiązania, ponieważ on opracował te wszystkie linie kolejowe, te wszystkie, e, te wszystkie, te wszystkie transporty i tak dalej, i tak dalej. Heydrich i Eichmann sobie przypadli do gustu, ponieważ pomimo tego, że Heydrich był szefem sekcji cztery B cztery S D, czyli zarządu zajmującego się emigracją, a później mordowaniem Żydów, i, i bardzo cenił sobie umiejętności Heydricha, do których należało między innymi może nie biegłe, ale e, znanie języka hebrajskiego oraz e, znanie pozna- oraz to, że Heydrich, e, przepraszam, Eichmann znał historię e, Żydów, Żydów. I, i to, mu, to właśnie pomagało mu zorientować się w środowisku. E, no, panowie współpracowali. No i wybuchła wojna. Druga wojna światowa. Oczywiście pierwszą ofiarą padła Polska, potem padła Francja, yy, wcześniej Dania i Norwegia, a po nieudanym blama, po blamażu operacji Lew Morski, czyli inwazji na Wielką Brytanię, zwrócono się przeciwko swojemu sojusznikowi, Związkowi Radzieckiemu. No i wówczas pojawił się problem. Problem dla nazistów. Otóż na terenach okupowanych e, znajdowały się setki tysięcy, a nawet miliony Żydów. Nie można było ich wszystkich, ich wszystkich e, rozliczać z podatków oraz wysyłać czy to, czy to do U S A, czy do Argentyny, bo po prostu taki napływ ludności spowodowałby, że U S A ani że i, i U S A, i Argentyna nie, nie wytrzymałoby po prostu.
Róż, różnego rodzaju ten, różnego rodzaju sposoby prób, prób, różnego rodzaju sposoby, metody stosowano. Pierwsze, Einsatzgruppen. Były to oddziały specjalne, specjalnego przeznaczenia, które szły za wojskiem i likwidowały ludność miejscową i Żydów. Stosowano, stosowano masowe egzekucje. Wcześniej na początku pierwsza grupa, która szła na rozstrzelanie, ka- kazano im kopać mogiły, a potem strzelan, rozstrzeliwano ich za pomocą pistoletów oraz broni maszynowej, między innymi za pomocą pistoletów maszynow- maszynowego M P trzydzieści osiem czy M P, później M P czterdzieści. Jednakowoż y, zaprzestano tych metod z powodu, a y, powody były dwa i to błahe. Po pierwsze, naboje też kosztują. Y, po, y, nawet trzy były. Po drugie, była to zbyt mało, mało wydajna metoda. Po trzecie i najważniejsze, żołnierze, żołnierzom padała psychika. Niektórzy, niektórzy żołnierze Einsatzgruppen yy, po dokonaniu tych wszystkich egzekucji po prostu popełniali samobójstwo, bo nie mogli wytrzymać psychicznie, a wielu z yy, właśnie żołnierzy tych Einsatzgruppen zapadało na P T S D, czyli zespół stresu pourazowego. Pomimo tego, że nie byli świadkami żadnego barażu artyleryjskiego, to zapadali na tą przypadłość. No a Heydrich, rozmawiając z Eichmannem, doszli do wniosku, najpierw rzucono pomysł, rzucić ten, spotkał się z Eichmannem i rzucono pomysł, żeby wysiedlić ich na Madagaskar. No oczywiście to było nierealne, ponieważ wszyscy, wszyscy Żydzi Euro, z okupowanej Europy się tam nie, nie zmieścili. No i szybko doszli do konsensusu, że należy, jakby to powiedzieć, ten, posłać Żydów na tamten świat. No, na początku, na początku postanowiono robić takie mobilne komory gazowe, które, które, których śmiertelną trucizną byłyby spaliny samochodowe, ale wiecie, ropa też kosztuje. I pomimo tego, że pomimo tego, że yy, i po, a po drugie to była yy, mniej wydajna metoda. Po dru- a drugim sposobem było zamykanie y, też ludzi w gettach. Y, czyli takich odseparowanych enklawach, gdzie mieli mieszkać na przykład tylko Żydzi. No i summa summarum nie udało się tego, y, tego osiągnąć. No i wreszcie w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku na, na pamiętnej konferencji w Wannsee Reinhard Heydrich, już jako też prote- protektor Czech i Moraw, ponieważ awans dostał w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, przedstawił plan ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej, patrz Holokaustu. E, czyli po prostu z gett, z gett oraz z okupowanych terenów Europy Żydzi zostają przewożeni do powstałych obozów zagłady, między innymi do Auschwitz, Birkenau, Be- Bełżcu, Sobiboru, Treblinki oraz obozów na, na terenie Niemiec, między innymi Sachsenhausen, Dachau, a nawet Buchenwaldu. O tym, co się działo w Buchenwaldzie, to też warto powiedzieć, ale to temat na zupełnie inny odcinek. E, Jako że Eichmann był specem od logistyki, transporty płynęły niczym wezbrana rzeka. E, Nawet sam Rudolf Höss, nie mylić z Rudolfem Hessem, zastępcą Hitlera. Rudolf Höss, komendant K L Auschwitz, pisał w swoich pamiętnikach, że Eichmann przywozi mu więcej Żydów, niż on jest w stanie wymordować. Także no, nie dziwota, że, nie dziwota, że no, Niemcom tak dobrze szło. W wielkim cudzysłowie oczywiście. No, a co do Heydricha. Heydrich poczynał, poczynał sobie jako protektor Czech i Moraw, ogłaszał stany, woje-, stany wyjątkowe, likwidował partyzantów, no i, trzeba, no i e, przez to trzeba było coś zrobić. E, I dlatego właśnie w Londynie, w gabinecie prezydenta Edwarda Benesza, zapadła decyzja o, y, zapadł wyrok śmierci na Heydricha. I y, wysłano tam, y, wysłano tam y, siedmiu przeszkolonych przez S O I, czyli Zarząd Operacji Specjalnych czechosłowackich komandosów, y, pod dowództwem y, Jana Kubisza i Józefa, Józefa Gabčíka. Oboje zostali zrzuceni już we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, żeby zrobić bazę dla pozostałych komandosów. Zrzuco-, nie tylko czechosłowackich, ale i też S O I, żeby ten kontakt z czechosłowackim ruchem oporu został ponownie nawiązany, ponieważ ta łączność została przerwana przez Heydricha. Oraz opracowywano plan zamachu. Plan pierwszy opracowywał podłożenie bomby pod autem Heydricha. Oczywiście, no, oczywiście to było nierealne, ponieważ Heydrich jechał z obstawą, więc było trudno podłożyć bombę, nawet przekradając się do jego domu i podłożenie mu jakiejś tam bomby. Drugi zakładał, drugi zakładał zaminowanie drogi, ale Heydrich, ale przed, przed tym, zanim Heydrich jechał, robiono obchody całej, całej drogi, czy czasem różnych części drogi, czy czasem nie czekają tam na nich niebezpieczeństwa. No a trzeci, który wreszcie przyklepano, to zamach, e, zamach za pomocą pistoletów ma-, pistoletu maszynowego, czyli po prostu zastrzelenie go.
I tak, yy, zaopatrzeni w pistolety maszynowe Sten oraz yy, prowizoryczne granaty i yy, bomby yy, oraz yy, mając pełną zgodę prezydenta Benesza, yy, pod koniec maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku zaczaili się na Heydricha. Yy, no, tylko że trzeba było wybrać odpowiednią, odpowiednie miejsce. Wybrano specyficzne miejsce u styku, u styku trakcji tramwajowej na ostrym zakręcie, gdzie auto będzie musiało zwolnić. To było idealne miejsce, żeby strzelę, żeby najpierw rzucić bombę, a później ostrzelać auto Heydricha. No niestety nie wszystko poszło zgodnie z planem, ponieważ pierwszy z jeden z zamachowców, który wyskoczył ze Stenem, chciał wystrzelić, ale się okazało, że zamek się zaciął. Niestety. Drugi z nich rzucił bombę, która po chwili wybuchła. I ogłuszony Heydrich, pomimo tego, że był ranny, wyjął, wyjął pistolet i zaczął, i chciał, i strzel, i otworzył ogień po prostu do zamachowców. Jego kierowca zaczął gonić e, Gabčíka i Kubisza. E, jednakowoż e, został przez jednego, e, jednego z ich współtowarzyszy zabity. E, Heydrich strzelał, strzelał, strzelał i po, e, po tym, po tym jak e, dokonał kilka kroków, pokonał jakiś tam odcinek, e, upadł. Przewieziono go szybko do szpitala na, w Pradze, gdzie poddano go operacji. I wszystko zdawałoby się, że dochodzi do normy, ale nagle czwartego czerwca, znaczy tak, na początku czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku media, znaczy lekarz poinformował o zgon pacjenta. Czy to w wyniku zakażenia, czy to w wyniku powikłań, nie wiadomo, ale krążą też słuchy, że krążą też słuchy, że to Himmler stoi za śmiercią Heydricha. Jednak to tylko poszlaki i, nie może, i wszystko można wykluczyć. Ogłoszono wielką obławę, ściągnięto dodatkowe rezerw- wojsko oraz gestapo, w sumie cztery i pół tysiąca ludzi. Za głowy wszystkich zamachowców wyznaczono ogromną nagrodę w wysokości dziesięciu tysięcy, dziesięciu milionów koron czeskich.
No i niestety jeden z komandosów skuszony nagrodą wydał swoich e, współtowarzyszy. E, Kubisz i Gabčík zostali e, zabici podczas obławy w kościele świę- e, pod wezwaniem świętego Cyryla. E, byli na wieży. Przez cztery godziny odpierali ataki, aż w końcu zostali zabici. Inna teoria mówi, że e, mając ostatek amunicji popełnili samobójstwo. E, zaś e, kolejni ich współtowarzysze byli w krypcie. Ściągnięto strażaków, zalano kryptę i, e, koń, e, i wiedząc, że, skończyła, że kończy im się amunicja i nie mają szans, ostatnie kule przeznaczyli też dla siebie. Heydricha pochowano z wielkimi honorami. Honorami oczywiście mówiąc w stylu trzeciej Rzeszy. I rozpoczęła się też fala represji. W sumie w czasie tych represji zginęło około pięć tysięcy Czechów. Jednak takim prawdziwym przykładem bestialstwa Niemców była masakra wsi Lidice, czy tam Lidice, jak kto woli, oraz, oraz kilku, oraz kilku sąsiednich wsi. W sumie, w sumie zabito około, tutaj różne są szacunki, od stu pięćdziesięciu do nawet dwustu pięćdziesięciu ludzi, w tym mężczyzn, kobiet i dzieci. Represje zarządzono na, na rozkaz nowego protektora Czech i Moraw, wcześniej szefa policji w Pradze, Karla Franka. A jakie były losy właśnie owych dwóch kolaborantów? Znaczy jednego kolaboranta, jednego i następcy Heydricha. Karl, Karl Frank został powieszony w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku przez międzynarodowy, przez Narodowy Trybunał Czeski, a, a współtowarzysz Kubisza i Gabčíka, którzy, którzy, który ich zdradził, również stanął przed sądem i został skazany na karę śmierci. Skazano również na śmierć szesnastu, szesnastu, szesnastu wysokich oficerów odpowiedzialnych za masakrę wsi Lidice. I tak właśnie zakończyła się, zakończyła się operacja likwidacji Reinharda Heydricha, opatrzona kryptonimem Andropoid. Jednak dzisiaj w Czechach e, zadaje sobie jedno, zadaje się jedno pytanie. Czy było warto? Czy było warto tych wszystkich ofiar, e, które poświęcono za zabicie jednego nazisty, jednego kluczowego nazisty? E, na tym kończę ten odcinek. Pamiętajcie, lajkujcie, subujcie, komentujcie nasze filmy. Dzięki Wam za te wszystkie, dzięki, dzięki Wam nasz kanał się rozwija, dzięki za wszystkie wyświetlenia, lajki oraz komentarze, zarówno negatywne, jak i pozytywne. Mam nadzieję, że filmiki Wam się podobają. Niedługi, niedługo, wkrótce, niedługo kolejny filmik. Także trzymajcie się, cześć i czołem.